Serdecznie witam wszystkich. Taki drugi film dziś. Młodziaczki to ostatnie młode, które powiedzmy są w tym roku. Mamy gołębie. To jest jedna parka z kirowogradzkich. Jest ich chyba około 10 takich jasnobokich. Gdzie tego, no, to wziąłem takie, żeby pokazać. To jest jedna, one jedne na drugich siedzą. Bola. Jedna parka jest taka, tego, no ale kocury są fajnie wychowane, jak na ostatnie młode. Chociaż jeszcze z zeszłego roku były później. Chociaż będą jeszcze później młode, ale to są powiedzmy jedne z tych już ostatnich. Tam jeszcze się coś tam wykluło, widziałem z tych gołębi. No, ale widać, jakie to ma upierzenie. To gołębie akurat były wychowywane w boksie przez... No i takie, tu są dwa. Tu są, wszystko to są z jasnobokich. I tutaj mamy jeszcze takie kocury. One jeszcze schodzą, już część schodzi na gołębnik, ale takie fajniutkie. Takie na... I przede wszystkim to widać takie upierzenie, takie czyściutkie i takie jakby tłuste trochę pióro, takie naprawdę aksamitne, fajne pióro. I każdy jeden jest taki sam. Tu są akurat następne jest z innej pary. Z innej pary. Tu są dwa. Dwa są, no jednogniazdki, tu było chyba jedno było młode. Jeden był młody. No bo chyba jedno jajko było. Nie wiem, czy stłuczone, czy czyste, a tak to są wszystkie takie młodziaczki, tak jak widać. Wszystkie takie wychowane są, takie fes ładne. Ja jeszcze takiego może pokażę jednego. Tego to tamten też jest wybitny, też jest z jasnobokich. Nie, tamten jest rdzawych. A to może przy okazji rdzawych zrobię taki film, no bo jeszcze będą jasnobokie, tam jest kilka takich młodych. No i dużo tych gołębi też żółtych wychodzi. <clears throat> Żółtobokich wychodzi, żółtych takich, żółtych lętaczy. No i tu jest cała para takich. Tu akurat to może są takie skromniejsze. Tak, no zginął samiec od nich. Od nich samiec zginął. No złapał jaszcząb. Cóż, tak. No one są delikatnie, te są powiedzmy w takim samym wieku. W takim samym, a tutaj tego, no i tu miałem takiego jak samiec jakiś ginie z gniazda, to zaraz się te pakuje inny, zabiera miejsce i zaczął mi bić te młode. Tam był taki jeszcze nawet jeden młody. Jeden młody. No i one tak trochę takie znaczy może złe nie są, ale no już widać, to on jest zaczął lać tego, no i samica sama wychowuje. Poleciał. Ten jest fest.
O, następny. To ciekawe, kto je teraz złapie do środka. No te większe to już takie większe, no to już jest późno i one już w sumie jeszcze nie były na dachu i to jest kłopot, bo one tylko tak zerkają na zewnątrz przez wojlerę, a na zewnątrz jeszcze nie były te gołębie. No ale tak jak mówię, no ale one takie bystre są te gołębie, no i tak jak mówię, no one już zerkają na zewnątrz i takie mają potencjał i chęć do latania. Pokażę jeszcze jednego takiego, w sumie tamten to już wybitny jest, jako od razu zobaczę, co z tymi dwoma, bo one jeszcze na dachu nie było, już się robi późno, ale to one są takie kumate młode, także powinny pozalatywać. A takie są. No i przy okazji jeszcze jeden gołąb taki też ślicznej budowy, będzie samiczka, takimi pasami, takim na takim ciepłym, ale widać taki fajny ogonek na budkie, takie szare końcówki lotków, kolorystycznie bardzo ładne. Wadą jest, znaczy, no to jest taki gołębi donieckich, no ma tą wadę, że ma pióro sztorcowe w ogonie, ale tak to jest prześliczny gołąb. Niech, może one już też, to są takie gołębie, które już powiedzmy schodzą na gołębnik, ale z budowy prześliczny gołąb. No tak jak widać taki, ono i taki na pasie, taki piersisty, taka szeroka samiczka, jest już jedna taka w tym roku samica. No tyle zostało i te gołębie już zostaną. A tutaj też to on wyszedł po gołąb, po gołębia, ale to ten już poleci. Ale Ula, chodzę tutaj. Może przy tych się przytrzyma. Śliczny, on jest machaty taki. Widać jak mech to ma po całości. I on wyszedł, to jest też gołąb kirowogradzki, tylko że nie wiem, czy coś się nie podziało, no bo taki strasznie grochowy wyszedł, ale prześliczny, no i w wychowaniu taki cały mechaty gołąbek, no troszeczkę późno jest, no ale te gołąbki, no tak jak widać, no to pióro na tych gołębiach, jeszcze pokażę te gołębie z tych siwych w następnych filmach, no i gołębie ze sportowych, to co pójdzie, raczej praktycznie wszystkie pójdą na przyszły rok do rozpłodu z tych gołębi. Praktycznie tam miałem jeszcze tam kilku chłopaków sobie odebrać. Tam bez przerwy ktoś pisze, dzwoni, ale to te gołębie, które mają iść na praktycznie w różnych kierunkach. Gdzieś teraz, nawet dziś do mnie taki kolega pisał, nie wiem, czy z Mińska Mazowieckiego, nie wiem, nawet chyba nawet gdzieś dalej, ale w różnych kierunkach, no i no, ten brak wysyłki gołębi, no to no jest taką przeszkodą w tym wszystkim, no ale tych gołębi jest niedużo zostało, to praktycznie te gołębie, co zostaną, część się tam jeszcze z tych wybierze tego, no ale te niektóre to są prześliczne takie kocury, tak jak to, te jeszcze dorosną, takie fajne, ale też bardzo ładnie wychowane, no przede wszystkim wychowanie jak na końcówkę, powiedzmy, że to jest już tak koniec sezonu, tam już tam niewiele tych gołębi zostało, ale gołębie są wszystkie równe. Ten będzie ciekawy, bardzo ciekawy gołąb. On wyszedł z takiej rudej samicy, z całej pary rudych, rdzawych gołębi. Samica wybitny lotnik i samiec to samo. I przede wszystkim takie mocno, mocno te gołębie kumate. Ona, kiedyś opowiadałem, samica zginęła, 4 dni wracała. Ona tu kręciła gołębie, ją nie interesowały w ogóle. Próbowała tutaj dolecieć i tak 4 dni, w czwartym dniu już się poddała, tak jeszcze dzień wcześniej była taka potężna ulewa. No i gołąb wrócił na miejsce i no teraz tak fajnie tego, no i teraz wychowują jeszcze jednego, tak jakoś się darzy, że po jednym młodym jest, albo jajko jest jedno niezalężone, no przeważnie jest jedno niezalężone, a niektóre to jajko któreś tam młody tak obumarł w jajku. No tak widać, już jest późno, taki, żeby tego, no teraz już się nie wiem czy to o, tak doświetli bardziej, tego jest może lepiej, nie? Teraz jest na, nie było filmu, bo telefon się zepsuł wcześniejszy, no i ten troszeczkę go testujemy, zobaczymy jak będą wychodzić na nim filmy, no ale tak jak widać gołąbki takie, no tutaj doświetlenie może troszeczkę zrobiło roboty i no z kolorowych jeszcze tam kilka jeszcze gołębi zostało. No i przede wszystkim w następnym filmie pokażę tym kolegom, którzy tam dzwonią do mnie, mówią, a bo te gołębie sportowe, ci co hodują gołębie pocztowe, to mówią, a no bo rezultaty takie kiepskie, dużo jeżdżenia, pracy, ja bez przerwy ich nakłaniam do tych gołębi takich sportowych. Są przekochane gołębie, bardzo łaskawe i dające, ten co raz spróbuje tych gołębi, no No, ciężko mu się jest po prostu, jak już raz spróbuje, no to ciężko już od tych gołębi odejść. Są przełaskawe, takie tego, no jak kiedyś powiedziałem któremuś, że to takie diabły, no mówię diabły to takie z tego względu, że te gołębie tak mocno pakują do góry. To są takie gołębie, ale to przy okazji filmu, gdzie będzie właśnie z tymi gołębiami sportowymi. Ci, co oglądali gołębnik, no to film z gołębnikiem, to na przyszły rok, ten rok powiedzmy, no potoczył się jak się potoczył, miało być inaczej, no ale robimy z tym, co jest. Nastawiamy się na przyszły rok. W przyszłym roku będzie lepiej i dlatego tych gołębi jeszcze zostanie w tym roku dużo więcej. Znaczy będzie podmianka na tych gołębiach. Dużo gołębi właśnie będzie wymienionych w tym roku na młodszy. Doszedłem do takiej sytuacji, gdzie te gołębie naprawdę już no już są stare. No, nie ma się co oszukiwać, są te stare gołębie. Mam kilka takich gołębi, które oddam chętnie komuś za darmo, ale tylko gołębie do lotu, one nie nadają się, no, samica nie nosi jajek, samiec nie płodzi, to tego typu gołębie oddam, ale są przekochane, jeżeli lotność od tych gołębi, orientację i tak dalej, tylko że już no, doszedł, no to już nadszedł ich czas. W zdrowiu są super. Przy okazji właśnie tych gołębi sportowych to pokażę te pokażę właśnie te gołębie, jeżeli by ktoś był zainteresowany, bo szkoda tych poświęcach tych gołębi, bo naprawdę służyły mi bardzo długo. Fajne tego, tylko że jeżeli ktoś by chciał sobie tak do lotu, typowo do lotu, to one się nadają. Fantastyczne gołębie. Tylko tak jak mówię, no ja część gołębi w tym roku będę wymieniał. No przede wszystkim już jestem zmuszony, za długo było przeciągnięte i te gołębie po prostu już doszły do swojego takiego limitu. Już się nie da z nich już nic wyciągnąć, one się tak zbijają razem. Także będzie krótko. Ten jest fajny. Ten jest wybitny, tego bardzo, bardzo mi się podoba ten gołąbek. Jest kocur. A tak widać nawet na skrzydłach, pod spodem cały taki mechaty. No był jeden. Akurat tak wyszedł, że był jeden.
No i dziwnie ma takie skrzydła, nie wiadomo, czy się coś tam nie podziało, że któryś samica pewnie była ta, tylko że samiec może grochowy był, dlatego on taki siwogrochowy. No ale zobaczymy do spierzenia jeszcze tego gołębia, zobaczymy. No i przede wszystkim gołąb w locie. Stare są bardzo fajnymi gołębiami. A no zobaczymy, jak ten młody jest. Jeden już z nich młody, który już lata i fajnie się pokazuje. I zobaczymy ten. No i to jeden jest jeszcze taki malutki, taki do obrączkowania. A ja mówię, no po jednym młodym się wychowało, no ale miejmy nadzieję, że przynajmniej z tych gołębi będą fajne, fajne gołębie, że będzie można coś w tym na przyszły rok z nich tego. No i problem jest z późnymi tymi młodymi, ja je próbuję wypuszczać, ale też jaszcząb już jest, już się kłopoty zaczynają takie dość potężne robić. Dlatego te gołębie, no, trzeba je tak troszeczkę do lotu przyzwyczaić. No i później muszą już niestety iść pod zamknięcie. Te, co będą latać, to będą latać. Jeżeli miałyby coś tam się stracić, no to z tych gołębi, które ewentualnie mogłyby się stracić, a reszta po prostu no, muszą być zamknięte. No takie te czasy są, że Ula, jeszcze telefon spadł, że tych drapieżników jest bardzo dużo, no i ciężko z nimi sobie poradzić. No i cała ta sytuacja z tymi drapieżnikami no psuje całe, chociaż jeszcze dużo tych ptaków migracyjnych jest, ale one wiedzą doskonale, po co im się gonić za ciężkim kawałkiem chleba, jak tu jest łatwo na talerzu podane, biją już bezpośrednio na gołębnik. Także pozdrawiam wszystkich, bo się późno robi. Jak zwykle zapraszam na kolejne filmy i trzymajcie się, na razie, cześć.